Cześć, z tej strony Mateusz z firmy Dobre Kotły. Dwóch kumpli się spotyka, idą na polowanie, a jeden jest przebrany w strój wędkarza, a ten drugi się pyta: ty, no ale po co na polowanie idziesz w stroju wędkarza? A wiesz, tak, dla zmylenia zajęcy. <laughs> Moi drodzy, dzisiaj temat gaz. Już w poprzednich odcinkach mówiłem Wam o cenach szalejącego gazu, a teraz niestety moje słowa się bardzo szybko zmaterializowały pod wpływem tego, co dzieje się u naszych sąsiadów za wschodnią granicą, a mianowicie wojny z Ukrainą. Moi drodzy, gaz będzie mega drogi. Współczuję wszystkim, którzy mają gaz. Ten gaz miał być planowo drogi od 2023, dlatego że od czerwca 2023 zgodnie z dyrektywami unijnymi URE, Urząd Regulacji Energetyki, uwalnia rynek gazu dla odbiorców indywidualnych. Co to oznacza? No to oznacza, co dzisiaj widzicie w sklepach, podwyżki. Dlaczego? Dlatego, że w tym roku Urząd Regulacji Energetyki uwolnił rynek gazu dla firm. Czyli co się stało? No jak firmy płaciły powiedzmy 9 tysięcy za gaz, tak na chwilę obecną <laughs> muszą zapłacić 30 tysięcy. Przerabialiśmy ostatnio kotłownię, gdzie do kotła gazowego stawialiśmy właśnie palnik peletowy i facet nie mógł się nadziękować. Okazało się, że wrócił do poziomu cen nawet niższych, pomimo że pelet jest i tak wysoki w cenach, niż za gaz, ile teraz płacił. Moi drodzy, to samo czeka ludzi, odbiorców indywidualnych w 2023 roku. Dlatego w tym roku żywność poleciała do góry, wszystkie usługi poleciały do góry, one się nie wzięły znikąd i mało z tego, te firmy wcale dużo więcej nie zarabiają. One mają na pokrycie bieżących kosztów. To, co się dzieje, to jest początek zapowiedzenia dramatu, który nas czeka. Moi drodzy, ja bym nie chciał bardzo, żeby tak się stało, żeby w 2023 ceny poszybowały o 100% do góry, ale wszystko wskazuje na to, że to się stanie o wiele szybciej niż w tym roku, jeżeli chodzi o te 100%, a czerwiec następnego roku to może być 200-300%. Na Litwie mój kolega na chwilę obecną za dom 300 metrów za ogrzewanie w grudniu dostał rachunek 1000 euro, dokładnie 990 euro, a dostał zapowiedź w styczniu, że ceny podwyżek gazu będą na poziomie 100%. Muszę teraz zadzwonić do niego, zapytać się, jak u niego to wygląda, bo już na pewno dostał rachunki za te miesiące, czyli za styczeń, luty.
I myślę, że nie będzie u niego zbyt, zbyt wesoło. A teraz pomyślcie, co mają powiedzieć ludzie, którzy mieszkają w kamienicach, mieszkają w domach, gdzie wszystko mają teraz na gaz. No to będzie ubóstwo energetyczne. Jeżeli ktoś teraz zarabia 3-4 tysiące, 5 tysięcy złotych na miesiąc, a miesięcznie na gaz będzie musiał za chwilę wydawać po 2000 złotych, no to naprawdę uszczupli to jego budżet bardzo mocno. Tak więc, moi drodzy, oby moje słowa obróciły się, wiecie co i co ja mam na myśli, ale jeżeli nie, to szykujcie się na duże podwyżki, dlatego że gaz jest upolityczniony i sami to widzicie, jak mocno jest upolityczniony i nie trzeba tego Wam mówić. Tak więc, moi drodzy, jeżeli macie jakieś wątpliwości, piszcie w komentarzach, podeprzyjcie te zawsze wasze wątpliwości, pytania w materiałach jakimiś linkami do artykułów. Fajnie, żeby ludzie, którzy to czytają, mieli odnośniki, skąd to bierzecie, żeby to nie były tylko wasze suche wywody. Ja polecam z kolei artykuł odnośnie tego gazu na rachuneo.pl z 14 lutego 2022 roku. Tam jest wszystko fajnie opisane. Więc moi drodzy, dajcie mi suba, dajcie mi lajka i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Cześć!